Och, szkoda, że nie znaleźliśmy prawdziwego skarbu.
Paulinko, my odkryliśmy prawdziwy skarb.
Skarbem jest ta wspaniała przygoda i nasi przyjaciele, na których zawsze możemy liczyć.
Ach tak, przyjaźń to wielki skarb, a piracka piosenka będzie cudowną pamiątką z tej wyprawy.
Ech, bycie piratem jest fajne, ale męczące.
Wracajmy do domu! Do domu! Wow, wow! To już koniec przygody. Skarb na dnie wanny odnaleziony. Niedługo spotkamy się znów w kolejnych częściach serii Pluszaki Rozrabiaki.